Łącznie mamy trzysta siedemdziesiąt osób w Społecznej Szkole Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza. Podkreślam te cyfry, te liczby, dlatego że one są niezwykle ważne. Słyszymy gdzieś tam w, przez ostatnie dni jakieś narzekania niektórych stacji telewizyjnych, że pieniądze idą również do takich szkół. Ano idą do takich szkół, dlatego że nigdy wcześniej nie szły z Ministerstwa Edukacji i Nauki i z budżetu państwa w takiej skali, jak do szkół samorządowych. A przypomnijmy, że do szkół samorządowych tylko w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy z Polskiego Ładu, ze środków centralnych na zadania własne samorządów zostało przekazane pięć miliardów dwieście milionów złotych na tego rodzaju inwestycje, jak ta, którą, o której za chwilkę powiemy, na sale gimnastyczne, na rozbudowę szkół, na poprawę infrastruktury i tej sportowej, i zaplecza edukacyjnego. Natomiast do szkół społecznych, takich, które są prowadzone przez stowarzyszenia, jak stowarzyszenie właśnie Dobra Szkoła, takich pieniędzy pozyskać nie można było. I staraniem posłów i senatorów, obecnych również tutaj, pana senatora Grzegorza Biereckiego, pana posła Dariusza Stefaniuka, zmieniliśmy, dziękujemy im, tak, zmieniliśmy w zeszłym roku przepisy, w tym roku, wiosną tego roku, przepisy ustawy, dzięki którym można ustanawiać w Ministerstwie Edukacji i Nauki specjalne programy inwestycyjne dla rozmaitych szkół, także tych stowarzyszeniowych. I dzięki temu w tym roku wyasygnowaliśmy w budżecie państwa na programy realizowane w Ministerstwie Edukacji i Nauki łącznie sto czterdzieści milionów złotych środków inwestycyjnych. W ramach tych środków budujemy szkoły, rozbudowujemy szkoły, budujemy sale gimnastyczne, budujemy zaplecze sportowe, wyposażamy szkoły, wyposażamy je również w potrzebne pojazdy samochodowe, autobusy, wszystko to, co jest potrzebne do tego, żeby uczniowie w liczbie sto tysięcy mogli się uczyć właśnie również w takich szkołach stowarzyszeniowych prowadzonych przez stowarzyszenie takie jak Dobra Szkoła, w szkołach katolickich, w szkołach prowadzonych przez rozmaite fundacje. Dziś jesteśmy w Białej Podlaskiej razem z panem senatorem Grzegorzem Biereckim, razem z panem posłem Grzegorzem Dariuszem Stefaniukiem, po to, żeby przekazać na ręce pani dyrektor dwa miliony złotych. Zapraszam pana posła i pana senatora. Dwa miliony złotych, pani dyrektor, proszę przyjąć od nas ten czek. Dwa miliony złotych na budowę sali gimnastycznej, bo warto spojrzeć na tą salkę. Dla trzystu, dla trzystu siedemdziesięciu uczniów to jest malutka salka, absolutnie nie spełniająca żadnych standardów. W związku z tym wam jest potrzebna duża sala gimnastyczna i te dwa miliony złotych to są środki z budżetu państwa, z Ministerstwa Edukacji i Nauki właśnie na ten cel.
Dla szkoły, która świetnie uczy, która ma świetne wyniki w nauce, a która musi poprawić również te wyniki w, w, w różnych dyscyplinach sportowych. Temu będzie służyła sala gimnastyczna. Bardzo się cieszymy, że możemy pani dyrektor ten czek przekazać.